Pani Beata Maciejewska, dziennikarka Gazety Wyborczej, wybitna specjalistka od historii, przede wszystkim historii Wrocławia.
Historii Wrocławia.
Tak, historii Wrocławia, historii Breslau, bo tej nazwy naszego miasta pewnie parokrotnie użyjemy, mówiąc o budynku Kapitolu.
Narodził się w Breslau.
Właśnie, kiedy powstał ten budynek, w którym jesteśmy? Jakie było jego przeznaczenie i jakie mieścił inne też funkcje oprócz kina, teatru?
Spółka Schaumburg, która zamierzała wybudować Kapitol, kupiła działkę już w 1926 roku i właściwie prasa niemal od samego początku rozpisywała się, jakie cudo zostanie tutaj postawione. Wspaniały kinoteatr, największy we Wrocławiu, 2000 miejsc. Przez cały 1927 rok rozpisywali się, mimo że jeszcze nie było żadnego projektu. Dopiero w 1928 roku ruszyły prace. Pierwotny projekt rzeczywiście zakładał, że kinoteatr będzie miał 2000 miejsc, ale w końcu poprzestano na skromniejszym projekcie 1200 miejsc i 20 lutego 1929 roku Breslau zobaczył to cudo. Absolutnie lśniące, olśniewające, oszałamiające kolorem. Cała śmietanka przyjechała na otwarcie. Wyobraźmy sobie, że wystąpił wtedy tenor z Metropolitan Opera, Max Kaplik, zatańczyła tancerka Elisabeth Grube ze Staatsoper w Berlinie. Hans Liedtke dał pokaz organów, które miały 800 piszczałek. No i w końcu
Czyli tutaj na stałe były zainstalowane organy.
tak, ponieważ to był kinoteatr, odbywały się tutaj spektakle, varieté, prawda, i pokazywano filmy. Nie był Kapitol pierwszym kinem, które pojawiło się na Gartenstrasse, dlatego że już w 1896 roku zaczęto pokazywać tutaj ruchome obrazy. To było zaledwie rok po pokazie tego wspaniałego wynalazku braci Lumière. A później w 1910 roku pojawiło się kino stałe Palast Theater w miejscu, w którym dzisiaj jest DCF.
DCF.
Ale Kapitol był najwspanialszy. Kapitol był no, najpiękniejszym kinoteatrem w tej części Niemiec.
I był bardzo wyczekiwany przez mieszkańców Breslau. Bo musimy sobie uświadomić też, w którym momencie on się pojawił. To był 1929 rok. No, inflacja szalała, było bezrobocie, wysoka przestępczość. Ludzie jeszcze nie potrafili urządzić się po tej traumie wojennej. Nadciągał wielki kryzys, prawda, bo w październiku 1929 roku przecież nastąpi krach nowojorskiej giełdy. Ale ludzie chcieli żyć, chcieli
Chcieli się bawić.
tak, chcieli zanurzyć się w jakiejś bajce, przenieść się w inny świat. I Kapitol właśnie był innym światem, był bajką. Wyglądał bajkowo. <laughs> Olśniewająco, widać.
Olśniewająco wewnątrz, ale też na zewnątrz.
<laughs> Tak, oczywiście.
Bo zdaje się te neony, te podłużne neony, które mamy dzisiaj na frontowej ścianie Kapitolu również, one były jednymi z pierwszych, zdaje się,
Przede wszystkim,
w Europie przynajmniej.
znaczy nie tylko dlatego, że był wspaniale oświetlony, a to oświetlenie, prawda, zjadało tyle prądu, że wystarczyłoby dla 20-tysięcznego miasteczka, ale także dlatego, że wspaniale zagrano kolorem. Zresztą Breslau znakomicie radził sobie z tymi kolorystycznymi rozwiązaniami. Cała fasada była wyłożona płytkami złoconymi amalgamatem. Te jarzeniówki, te pionowe jarzeniówki były w kolorze, świeciły na jasno-różowo, a z kolei napis Kapitol i propozycje programowe były w kolorze czerwonym i niebieskim. W związku z tym prasa pisała o cudownej symfonii.
To takie cukierkowa taka wręcz feria barw.
Nie, myślę, że nie, dlatego że te kolory padając, to światło padając na płytki złocone amalgamatem dawało niesamowite rzeczywiście efekty. To była bajka, to była bajka.
No tak, to też było charakterystyczne dla architektury ekspresjonistycznej, właśnie wszelkie bliki, świecenie światłem odbitym nie wprost z żarówek. No i teraz na widowni mamy przede wszystkim srebro, złoto, zieleń, no i czerwień foteli.
Tak, wspaniałe rzeczywiście są te laserunki i efekty w momencie, kiedy pojawia się, zmienia się światło. Tutaj były zamontowane takie, znaczy barwne organy, tak to prawda, nazywano, które pozwalały pokazać wnętrze Kapitolu w czterech takich osłonach barwnych.
Mhm.
Więc było to rzeczywiście to jest tak, mógł się kolor zmieniać.
Aha, czyli mógł się zmieniać kolor oświetlenia widowni.
Tak, mógł się rzeczywiście zmieniać.
Niesamowite. Czyli to, co dzisiaj daje nam oświetlenie LEDowe, było już tutaj przed wojną.
Tak. Tak, tak.
Był niesłychanie nowoczesny. Tak? Wszystko to, co tutaj zostało zaprojektowane, było jak na owe czasy niesłychanie nowoczesne, awangardowe. W takiej ogniotrwałej klatce z żelbetu były umieszczone trzy stanowiska, trzy projektory, ale przewidziano również miejsce na czwarty, na dźwiękowy <laughs> projektor do filmów dźwiękowych, dlatego że w 1927 roku, czyli zaledwie 2 lata wcześniej, świat usłyszał śpiewaka z jazz bandu, pierwszy dźwiękowy film i już się do tej rewolucji Kapitol przygotował, był gotowy do tego. Zresztą film, który pokazano na inauguracji, Bitwa o Matterhorn, był wprawdzie niemy, prawda, ale został w krótkim czasie udźwiękowiony. A w podziemiach, no w podziemiach była taka specjalna wanna, przez którą przepuszczano powietrze, ono było ozonowane, prawda, mogło być pachnące, świeże, wpuszczane do sali widowiskowej sprawiało, że ludzie czuli się jak w pałacu.
Tutaj często osoby, które pojawiają się na tej widowni po raz pierwszy, zdziwione są architekturą właśnie naszej widowni, bo mamy jeden balkon, za to bardzo duży, co jest typowe właśnie dla kina. Zwykle teatry mają kilka balkonów po to, żeby ta odległość widzów od sceny nie była aż taka duża. No my mamy w Kapitolu widownię typową dla architektury właśnie kina. Ale kiedy pani mówi o pierwotnie 2000, później 1200 miejscach, no to ja się zastanawiam, jak to jest możliwe, bo faktycznie w tej kubaturze, w tej przestrzeni dziś mamy 730 miejsc, a wtedy było 1200.
No tak, bo lubimy luksus. Pierwotnie, tak jak powiedziałam, zaplanowano 2000. Potem zdecydowano, że będzie właściwie 1196, nawet nie 1200, tylko 1196, a według rocznika statystycznego z 1932 roku było 1135.
Mhm.
Także ta ilość miejsc się zmieniała, ale za to w 1946 roku, kiedy 1 stycznia Kapitol ruszył już, ale pod nową nazwą, ruszył jako Śląsk, to znowu zdołano upchnąć tu prawie 1200 osób.
Już mniej.
Oczywiście te warunki były dużo gorsze. My teraz
A może ludzie byli trochę mniejsi?
<laughs> może byli bardziej ściśnięci, <laughs> bardziej kompaktowi. No w każdym razie może byli bardziej szczuplejsi.
Szczuplejsi po wojnie.
W każdym razie no trzeba no przyznać, że teraz to jest po prostu luksus, widownia Na widowni są bardzo wygodne fotele, poza tym te fotele ustawione są w łuku, są, prawda, przewyższenia w osi pionowej i poziomej. Także no, to kosztuje przestrzeń.
Powiedziała pani już o 46 roku, natomiast co się działo, co się stało z Kapitolem w czasie wojny?
To jest niezwykła historia, dlatego że Kapitol działał, grał, przyjmował widzów niemalże do końca oblężenia Festung Breslau. To znaczy, dopóki nie rozpoczęła się ewakuacja mieszkańców, działał normalnie, prawda? I grano tutaj filmy, odbywały się przedstawienia. Kiedy ewakuacja się zakończyła, kiedy miasto się zamknęło, kiedy stało się prawdziwą twierdzą, to oczywiście instytucje nie funkcjonowały już normalnie, ale kinooperator był, prawda, filmy były i żołnierze wymykali się ukradkiem.
Na specjalne pokazy tylko dla nich.
Tak, żeby oderwać się od tej strasznej rzeczywistości i wspominali później, że no, między innymi zachowała się tutaj taśma z filmem Kobieta, taką komedią muzyczną wojenną, Kobieta z moich snów. Główną rolę grała Marika Rökk, która była węgierską tancerką, niesłychanie popularną w ówczesnych Niemczech. No i była też taką młodzieńczą fascynacją Romana Polańskiego, który właśnie wspominał, że jak miał 8 lat, to te filmy z Mariką Rökk robiły na nim ogromne wrażenie. W każdym razie bomby spadały na miasto, a Marika wciąż tańczyła w Kapitolu.
Tańczyła. No ale w końcu jedna bomba spadła na frontowy budynek, bardzo mocno go uszkadzając.
Tak.
Właściwie on był nie do odbudowania. W związku z tym po wojnie ocalała ta piękna widownia, prawie bez szwanku. Natomiast no, cały budynek frontowy Kapitolu z tymi pięknymi cegłami i jarzeniówkami niestety legł w gruzach. No, po wojnie na tej scenie właściwie to ta tańcząca Marika, węgierska tancerka, gdzieś tam przypomniała mi księżniczkę Czardasza, a więc operetkę.
<laughs> Tak.
No tutaj też Chyba w roku 56 tutaj zadomowiła się operetka Dolnośląska.
Znaczy ona właściwie na początku ona wystartowała w operze, natomiast już <clears throat> takie występy zaczęły się w 1964 roku.
Tak.
Z tym, że oczywiście wtedy rzeczywiście kino i operetka zaczęły funkcjonować razem, czyli można powiedzieć, że powrócono do tej przedwojennej tradycji kinoteatru, prawda?
No tak.
Ale wracając do tych szkód, faktycznie budynek frontowy został zniszczony, palił się jeszcze po kapitulacji Festung Breslau, no i prawdopodobnie no, został jeszcze dodatkowo, prawda, podpalony oprócz tych szkód wywołanych bombardowaniem i już rzeczywiście niewiele można było zrobić. Ta sala, prawda, widowiskowa, ona była takim szkieletem, takim pudełkiem, który stał w gruzach. Ale za to te pokazy filmowe, one się cieszyły niesłychaną popularnością. Tak jak mówiłam, kino wystartowało 1 stycznia 1946 roku z wojennym filmem angielskim nakręconym w 1943 roku Srebrna Flota, gdzie wszyscy byli wzruszeni, prawda? Kino Śląsk zostało udekorowane biało-czerwonymi flagami i jedliną. No to było wielkie wydarzenie w zrujnowanym Wrocławiu. Pojawiło się kino, czyli znowu miejsce, gdzie można było się oderwać od tej <clears throat> smutnej rzeczywistości. Ale te wszystkie remonty, prawda, naprawy i tak dalej, które przechodziło kino Śląsk, czyli dawny Kapitol, one zupełnie zgasiły, zdusiły jego blask.
Tak.
To było bardzo ważne miejsce na mapie Wrocławia. Przypomnę, że odbywał się tutaj wspaniały <laughs> teatr polityczny, ponieważ w 1948 roku w lipcu odbył się tu Kongres Zjednoczeniowy Młodzieży, prawda, i powstał Związek Młodzieży Polskiej, czyli taka organizacja na wzór leninowskiego komsomołu, która miała ulepić nowego człowieka.
Młodzieży.
Ale oczywiście wszystko to było takie paździerzowe, bo już nie było tych laserunków, prawda, wszystko zostało pomalowane, prawda.
To, co było srebrne, stało się szare, a to, co było złote, stało się, delikatnie mówiąc, musztardowe.
Tak. Tak, tak, oczywiście paździerzowe płyty wokół, prawda, nie było już tej tycjanowej czerwieni na widowni, ale wciąż było to bardzo ważne miejsce na mapie Wrocławia, wciąż odbywały się tutaj ważne premiery, wciąż było oblężone.
No właśnie, jaki był stosunek wrocławian do tego miejsca? No bo z jednej strony faktycznie ruszyło kino, Można było znów czerpać z tej dziedziny sztuki. Natomiast no to był odziedziczony budynek po Niemcach. Jak to było w tym powojennym Wrocławiu ze stosunkiem wrocławian do tych niemieckich budynków, poniemieckich budynków?
To była trudna miłość. <laughs> To znaczy trzeba było się do tego miasta przekonać, bo nie dość, że było zrujnowane, było dymiącą kupą gruzów, to jeszcze na dodatek było obce.
No właśnie.
No i ta obcość była niestety mocno wyczuwalna, ale rzeczywiście w ludziach, którzy przyjeżdżali tutaj, było pragnienie, żeby oswoić to miasto i tutaj zbudować swoje życie. Dużo gorszy był stosunek reszty Polski do Wrocławia, ponieważ Wrocław stał się największą cegielnią kraju i wszystko, co można było rozebrać, to po prostu rozbierano, cegłę wywożono.
Mhm. Tak. Wagony cegieł jechały do Warszawy przede wszystkim.
Tak, jechały do Warszawy, prawda, do innych miast Polski, które wymagały jakiejś naprawy, odbudowy. A tutaj no, długo nie można było się doczekać jakichś inwestycji budowlanych. Śląsk, czyli a teraz Kapitol, tak długo czekał na swoją szansę, że aż doczekał czasów, kiedy znalazły się i pieniądze, i znakomici architekci, i wizja, co zrobić z tym miejscem.
To było marzenie z tego, co się zorientowałem, chyba wszystkich po kolei dyrektorów tego teatru, <laughs> operetki jeszcze wtedy, Kina Śląsk, żeby faktycznie to miejsce przebudować, bo kinu niepotrzebna jest głęboka scena, teatrowi już tak. Kinu niepotrzebny jest bardzo wysoki budynek sceny. Teatr no, po prostu bez wysokości się nie obejdzie i tak dalej, i tak dalej. Faktycznie w latach 11-13 odbyła się tutaj wielka przebudowa, właściwie budowa nowego teatru, właściwie obudowanie tej pięknej starej widowni, która została z wielką klasą odrestaurowana, obudowanie jej nową architekturą.
Tak, oczywiście, dlatego że trzeba sobie jeszcze uświadomić, że cały ten kompleks Kapitolu, kompleks, prawda, on składał się z trzech części. Był budynek frontowy, który mieścił oprócz tego westybulu holu kasowego, no takiego paradnego, prawda, wejścia, prawda.
Westybulu, czyli?
Mieścił również sklep i na wyższych kondygnacjach mieszkania. Potem był wewnętrzny dziedziniec, prawda, i Była oczywiście ta widownia, która się zachowała i w końcu budynek biurowy, ta trzecia część, który mieścił i biura, i magazyny. Po co to wszystko było? No oczywiście po to, żeby ta inwestycja się jakoś, prawda, zbilansowała.
Tak.
To miało kosztować na samym początku 2 miliony marek, później, prawda, jeszcze te pieniądze, te koszty rosły i było wiadomo, że trzeba będzie jakoś na tym zarobić, więc ten kompleks miał różne funkcje. Natomiast po wojnie, no to ten hol kasowy doczepiony, prawda, do widowni wyglądał jak budka, prawda? No jest po prostu tak.
Dosyć siermiężnie. W 2006 roku stworzyliśmy tam klub Ośrodek, który był klubem muzycznym, restauracją. Natomiast jeszcze uzupełniając te losy Kapitolu, no tutaj na tej scenie były wystawiane przedstawienia operetkowe i ja pamiętam z czasów studenckich taki stan, że faktycznie chyba co drugi dzień był spektakl operetkowy, a co drugi dzień był seans filmowy.
Czy kinoteatr.
Kino, teatr na zmianę, tak.
<laughs> Tak.
Później zaczęto wystawiać coraz więcej musicali, aż w końcu w 2002 roku stanowisko dyrektora teatru objął Wojciech Kościelniak i zaproponował taką zmianę profilu artystycznego tego miejsca z operetki na nowoczesny teatr muzyczny i w 2004 roku Capitol wrócił, nie bez krytyki też, do swojej przedwojennej nazwy.
Właśnie, tak. Teatr Muzyczny Capitol. I ta nazwa rzeczywiście wywołała kontrowersje. I powiem tak, w 2004 roku ona wywoływała większe kontrowersje niż w 1945, 6, 7. Także wtedy zaczęto się zastanawiać, czy to jest właściwe, czy nie powinniśmy, czy powinniśmy się odwoływać do tej tradycji. Oczywiście, że według mnie powinniśmy, bo nie ma nic w tej nazwie złego. Te mnóstwo obiektów z lat 20. również w Warszawie, prawda, nosiło nazwę Capitol, to jest taki symbol tych szalonych, prawda, lat 20., a po drugie, no, udało się wskrzesić dawną urodę Kapitolu. No i nagle okazało się, prawda, że ten Kapitol jest absolutnie cudowny. I on jest cudowny. Ta przebudowa okazała się cudowna naprawdę z wielu powodów. Po pierwsze, okazała się niesłychanie ważna dla całej ulicy Piłsudskiego, która od połowy XIX, właściwie od końca XIX wieku była pryncypalną ulicą miasta i która straciła swój status, upadła w latach 90. razem z upadkiem, no na szczęście chwilowym, kolei. I budowa tego budynku, nowego budynku frontowego, oczywiście ten od strony Bogusławskiego już mniej jest istotny, spowodowała, że ta ulica zaczęła się podnosić. Tak? Z jednej strony wspaniale odrestaurowany dworzec, a z drugiej strony Kapitol. To jest raz. Po drugie, no, Teatr Muzyczny Capitol dostał nie tylko wspaniałą scenę, możliwości techniczne pokazywania tutaj wspaniałych spektakli, ale też ludzie dostali takie miejsce cudowne, w którym mogą się dobrze poczuć, bo jest ładnie, jest niezwykle, prawda? Odświętnie.
Tak. Tak, no dla nas osób, które pracowały, pracują w tym teatrze, to była właściwie zmiana diametralna, bo chociażby to, że po tej stronie Piłsudskiego była tylko właściwie scena. Wszystkie sale prób były w naszym drugim budynku po drugiej stronie ulicy. Tam były również biura. Magazyn kostiumów był na ulicy Ruskiej, magazyn dekoracji był na ulicy Kwidzyńskiej, więc właściwie byliśmy rozrzuceni po całym mieście.
Teatr w drodze.
Teraz te wszystkie funkcje łączymy w jednym budynku. Mamy zupełnie nową scenę, głęboką, z wielką kieszenią boczną, wysoką. Ten budynek ma 23 metry wysokości. Mamy zapadnie, które potrafią zjechać na wiele metrów w dół i wjechać w górę. Mamy dodatkową scenę, scenę ciśnień, która jest na poziomie -2, dwa piętra pod ziemią. Także dla nas nasze funkcjonowanie w tym teatrze codzienne zmieniło się również nie do poznania, ale tą magiczną pałeczką czarodziejską były fundusze i z Unii Europejskiej i fundusze miasta Wrocław.
Tak, to prawda, oczywiście. Tak, oczywiście, tak.
Ten cały proces kosztował 146 milionów.
Tak.
Z tego ponad 80 milionów to były środki z Unii Europejskiej, reszta faktycznie pieniądze gminy Wrocław.
Czy Kapitol był kosztowny w 1929 roku i kosztowny jest nadal, ale wciąż pozostaje dumą miasta.
Tak.
I wydaje mi się, że jest takim wspaniałym przykładem połączenia przeszłości z teraźniejszością i z przyszłością, tak?
A jakby...
Bo Teatr Muzyczny Capitol, wydaje mi się, że w tym sensie, prawda, wraca do tego 1929 roku, że utrzymuje nowoczesność. Znaczy wchodzimy do miejsca, tak, to było zawsze nowoczesne miejsce.
To zawsze było nowoczesne miejsce.
Wchodzimy do miejsca, które niedługo, za parę lat, prawda, będzie świętować swoje stulecie i ono wciąż jest nowoczesne, tak?
Stulecie.
Udało się sprawić, że nie ma tutaj zapachu naftaliny.
Stęchlizny, tak.
Nie, absolutnie.
<laughs>
To jest energia. Niesamowita energia, taka radość życia, czyli to jest to, co właśnie w tych latach 20. było najbardziej cudowne, czyli zerwanie z konwenansami, prawda, pójście pod prąd, awangarda, nowe pomysły, no i ta energia niesamowita.
Dla wszystkich, którzy nie wiedzą, gdzie jest Teatr Muzyczny Capitol, którzy przyjadą do Wrocławia, to jak wysiądziecie Państwo na przykład z pociągu i znajdziecie się w przepięknych w tej chwili wnętrzach wrocławskiego dworca, wyjdźcie na zewnątrz w stronę ulicy Piłsudskiego, skręćcie w lewo i w pewnym momencie dojdziecie do budynku, przed którym stoi wielki, piękny, kolorowy arlekin. Rzeźba autorstwa Mendiniego i ten duży budynek obok Arlekina to jest właśnie Teatr Muzyczny Capitol.
Z niczym nie można go pomylić.